Walkiria, polska historia bohaterstwa. Radio szumiało pilnie. Każdy samolot, każdy samolot. Tu jednostka Grom. Jesteśmy otoczeni przez prawie 200 wrogów. Amunicja na wyczerpaniu. Straty rosną. Potrzebujemy wsparcia z powietrza natychmiast, inaczej jesteśmy skończeni. Majorka Anna Kowalska leciała na wysokości 12 tysięcy metrów nad tajną strefą w Karpatach, gdy ten desperacki apel przebił się przez zakłócenia. Sprawdziła wskaźniki paliwa. Tylko 12 minut lotu. Poniżej czekał kanion, gdzie jeden błąd oznaczał zderzenie ze ścianą góry. Ale 12 żołnierzy Grom miało zostać wyeliminowanych, jeśli ktoś nie dokona niemożliwego. Anna pchnęła drążek do przodu, nurkując prosto w niebezpieczeństwo. Jej działko GS-32 było naładowane 150 pociskami pancernymi. To, co wydarzyło się w następnych 8 minut, miało być studiowane w szkołach wojskowych przez dekady. Poznajcie majorkę Annę Kowalską. 28 lat, 168 cm wzrostu, sylwetka biegaczki, kasztanowe włosy spięte zgodnie z regulaminem i brązowe oczy na tyle ostre, by wypatrywać cele z wysokości, które paraliżowały innych pilotów. Już się sprawdziła. Anna latała Su-25 Grach, nazywanym przez żołnierzy Czarną Śmiercią, przez 6 lat, mając na koncie ponad 800 godzin bojowych podczas trzech tajnych misji na terenach, które oficjalnie nie istniały na żadnej mapie. Su-25 był na całym świecie feared przez każdego, kto patrzył w lufy jego dział. Samolot był w zasadzie zbudowany wokół potężnego działka, wystrzeliwującego pociski z prędkością 3000 na minutę. Silniki, pancerz, skrzydła – wszystko istniało tylko po to, by dostarczyć działo do walki. A Anna Kowalska była jednym z najlepszych pilotów Su-25 na świecie. Była na rutynowym patrolu nad nieubłaganymi górami w nienazwanym sektorze Karpat, osłaniając jednostki naziemne atakujące wrogie pozycje. Poszarpane grzbiety i głębokie wąwozy wyrzeźbiły ziemię tak odległą, że nawet tajne mapy oznaczały ją jako niebadaną. Był to jej trzeci lot tego dnia i paliwo się kończyło, gdy przebił się ten desperacki apel. Każdy samolot, każdy samolot, tu Grom, znak wywoławczy trójząb 1-1. Jesteśmy otoczeni przez 200 wrogów. Współrzędne tajne. Mamy rannych, amunicja krytyczna. Prosimy o natychmiastowe wsparcie z powietrza. Powtarzam, natychmiastowe wsparcie albo jesteśmy straceni. Głos był spokojny, ale ciężki. Znak weteranów, którzy wcześniej patrzyli śmierci w oczy. Jednak Anna wciąż słyszała chaos w tle. Trzaskające strzały, łoskot eksplozji, krzyki ludzi wydających rozkazy i liczących straty.
Spojrzała na paliwo. 12 minut do bingo, twardej linii, po której musiałaby się wycofać lub zaryzykować rozbicie z pustym zbiornikiem nad terytorium wroga. Pozycja Grom była 40 kilometrów na północny wschód, przez teren tak zdradliwy, że większość pilotów unikała go w ogóle. Dla jej Su-25 to oznaczało 4 minuty lotu. Zostałoby 8 minut na zmianę wyniku między 12 żołnierzami Grom wracającymi żywymi lub nigdy nie opuszczającymi tej doliny. Trójząb 11, tu Szakal 27. Głos Anny przebił się przez sieć. Odbieram waszą prośbę o wsparcie. Jestem 4 minuty od was. Podajcie sytuację. Odpowiedź nadeszła szybko, ulgę słychać było nawet przez zakłócone radio. Szakal 27, Trójząb 11. Jesteśmy przyszpileni w wąskiej dolinie około 200 metrów długości na 50 szerokości. Wrogowie napierają z trzech stron. Wschód, zachód, południe. Północna strona zablokowana pionową ścianą. Liczymy 200 bojowników z RPG i KM-ami kalibru 12,7 mm. 4 rannych, 2 w stanie krytycznym. Amunicji prawie brak, zostało mniej niż 100 nabojów. Mózg Anny już wykonywał obliczenia, kształtując plan. Wąska dolina oznaczała prawie brak miejsca na manewrowanie jej Su-25. Ogień wroga z trzech stron oznaczał wielokrotne naloty z różnych kątów. A przy 200 bojownikach uzbrojonych w ciężką broń to było najryzykowniejsze latanie w jej karierze. Zrozumiano, Trójząb 11. Możecie oznaczyć swoją pozycję? Tak, Szakal 27. Pomarańczowy dym idzie w 3, 2, 1, oznacz. Anna spadła z 12 tysięcy na 6 tysięcy metrów. Oczy przemierzały teren poniżej. To było jak nic, nad czym wcześniej latała. Góry wznosząc się jak mury, doliny wijące się jak węże, kamienne grzbiety tworzące naturalne forty. To był kraj, który pożerał armię i nie pozostawiał śladu. Potem ją dostrzegła. Cienki pomarańczowy dym unoszący się z doliny, która wyglądała niemożliwie wąsko nawet z wysokości, wciskana między szczyty ledwie oznaczone na jakiejkolwiek mapie. Przełączyła kanały do Centrum Operacji Powietrznych. Kontrola Orzeł, tu Szakal 27 odpowiadający na kontakt z wojskami w nieznanej dolinie. Proszę o natychmiastowe pozwolenie na wsparcie ogniowe w niebezpiecznej odległości. Szakal 27, kontrola Orzeł, uwaga. Ta dolina nie jest zmapowana z poważnymi zagrożeniami. Macie pozwolenie na atak, ale zalecamy szczególną ostrożność. Paliwo bingo za 12 minut. Kończcie szybko. Zrozumiano. Nurkuję. Anna pchnęła nos w dół. Su-25 stabilny i celowy, zbudowany na wytrzymałość, nie na efekt.
Uzbroiła działko, przestawiła na pociski przeciwpancerne zapalające i ustawiła atak. Na wysokości 3600 metrów dolina otwarła się w pełnym widoku. I było gorzej, niż sobie wyobrażała. Ledwie 50 metrów szerokości, strome klify wznoszące się setki metrów, labirynt kamiennych iglicy, ukrytych jar i nagłych spadów, które czyniły normalne ścieżki ataku samobójczymi. Wrogowie zakopali się na liniach grzbietów, sącząc ogień w uwięziony Grom poniżej. Wybrali perfekcyjnie naturalną pułapkę śmierci, gdzie ucieczka była beznadziejna, a posiłki prawie niemożliwe. Trójząb 11, Szakal 27. Widzę wasz dym, schowajcie się jak najniżej i najlepiej. Uderzam najpierw we wschodni grzbiet. Zrozumiano, Szakal 27. Jesteśmy przy ziemi. Macie pozwolenie. Anna wycelowała w wschodni grzbiet, gdzie jasno płonęły błyski luf. Podejście było brutalne. Poszarpane kamienne kolumny sterczały w niebo jak naturalne obrony przeciwlotnicze. Przeciągnęła Su-25 między nimi, błąd kilku metrów oznaczał rozerwane skrzydła. Wysokościomierz opadał. 2400, 1800, 1200. Niżej niż większość odważyłaby się lecieć tutaj. Uścisk Anny pozostał spokojny na drążku, oczy przeskakiwały między przeszkodami, umysł obliczał odległości z maszynową precyzją. Na 600 metrach pociągnęła za spust. Działko GS-32 zagrzmiało do życia, guttural ryk odbijający się echem przez dolinę, rodzaj dźwięku, o którym żołnierze modlili się, by go usłyszeć. Każda sekunda uwalniała 50 pocisków wielkości butelki piwa, wrzeszczących w dół z prędkością 1000 metrów na sekundę. Wschodni grzbiet zapłonął, gdy pociski rozszarpały kamień, broń i bojowników. Trzymała przez 3 sekundy 150 pocisków, rozrywając 100-metrowy odcinek w czyste zniszczenie. Skała eksplodowała, działa znikły, pozycje zostały wymazane pod sztormem. Anna szarpnęła drążek do tyłu, skrzydła Su-25 jęczały pod brutalnymi przeciążeniami, gdy wspinała się i skręcała w lewo na kolejny napad. Poszarpana iglica przemknęła obok jej lewego skrzydła tak blisko, że mogła zobaczyć pęknięcia wyryte w jej twarzy. Szakal 27, Trójząb 11. Doskonałe trafienia we wschodni grzbiet. Wrogowie uciekają z tej strony. Możesz uderzyć w zachód? Tak. Trójząb, skręcam teraz. Anna przewróciła Su-25 w ciasny zakręt, ciągnąc nos w kierunku zachodniego grzbietu na kolejny atak. Ten był trudniejszy. Grzbiet naciskał bliżej pozycji Grom, a teren był jeszcze mniej wybaczający.
Naturalne kamienne filary wznosiły się jak bariery, zmuszając ją do slalomu tylko po to, by wycelować. Znów spadła na wysokość, przedzierając się między kamiennymi wieżami, które wydawały się zbudowane do szarpania skrzydeł. Na 450 metrach złapała czysty kąt na zachodni grzbiet i wystrzeliła. Kolejna 3-sekundowa seria, 150 kolejnych pocisków furii rwących zakopane pozycje. Przez kabinę złapała reakcję łańcuchową. Składy amunicji zapłonęły, paliwo poszło w górę, a grzbiet eksplodował w ogień i odłamki. Bezpośrednie trafienie, Szakal. Właśnie wyciszyłaś ich ciężką broń na zachodzie, ale większość z nich maskuje się po południowej stronie. Anna nie skończyła. Pozostał jeszcze jeden grzbiet. Południowe zbocze, gdzie gromadził się trzon wroga w ukryciu, osłonięty przez skałę, która tworzyła naturalny labirynt. To miał być najbardziej śmiercionośny napad ze wszystkich. Musiała lecieć jeszcze niżej, przeciskając się przez teren stworzony do zabijania samolotów wprost. Trójząb 11, mam 5 minut paliwa. Jeszcze jeden napad na południowy grzbiet. Potem muszę wracać do bazy. Niech się liczy. Zrozumiano, Szakal. Południowa strona to ich główna baza. Złam ich tam, a przebijemy się na zewnątrz. Anna nadleciała tym razem z północy, spadając w samą dolinę zamiast atakować z góry. To było szaleństwo. 565 km na godzinę przez kanion ledwo wystarczająco szeroki dla jej skrzydeł. Kamienne ściany zamykały się jak smocze zęby. Dolina skręcała ostro, wymuszając lewy zakręt, prawy zakręt, potem znów lewy. Jej alarm wysokości wyje bez przerwy, gdy opadła poniżej 150 metrów. Pułap niebezpieczny dla terenu tak brutalnego. Kamienne ściany przemknęły obok tak blisko, że mogła zobaczyć każdą poszarpaną krawędź. Ale tego potrzebował Grom. I to właśnie dostarczyła Anna Kowalska. Dostrzegła wąską szczelinę w grzbiecie, która dawała linię na południowe zbocze, otwór ledwo szerszy od jej skrzydeł. Miała jedną szansę. Anna wycelowała, przestrzeliła z metrami do stracenia, potem pociągnęła ostro, gdy południowy grzbiet wypełnił jej celownik. Bojownicy czekali tam, gotowi spuścić ogień w dolinę, ale nikt nie spodziewał się Su-25 ryczącego z dołu z prędkością 650 km na godzinę. Anna wyrównała nos na cel i ścisnęła. 3 serie, po 3 sekundy każda. Prawie 450 pocisków uwolnionych. Każdy pocisk znalazł cel, rozrywając bojowników, szatkując bunkry i miażdżąc obronę w pył. Południowy grzbiet został wymazany przez moc ognia. Pojazdy eksplodowały w kule ognia, ciskając gruz na dno doliny. Anna wyciągnęła Su-25 z ledwie 30 metrami zapasu.
Alarmy krzyczały o terenie, paliwie i tuzinie innych nagłych wypadków zrodzonych z tego szalonego manewru. Właśnie przeleciała przez teren, który podręczniki uznawały za nie do pokonania, dostarczając atak, który odwrócił niemożliwą walkę. Trójząb 11, Szakal 27. Skończyła mi się amunicja i paliwo. Muszę się wycofać. Możecie się ruszać? Odpowiedź nadeszła. Czysta ulga przebijająca przez zakłócenia. Szakal 27. Właśnie uratowałaś 12 żyć. Wrogowie wycofują się ze wszystkich stron. Ruszamy teraz. Podziękowania to za mało. Bezpiecznego lotu, Trójząb. Szakal 27 wraca do bazy. Anna wspięła się na wysokość, wracając w kierunku bazy. Jej wskaźnik pokazywał ledwo wystarczająco paliwa, by doczłapać do domu, jeśli nic więcej się nie zepsuje. Jej uścisk pozostał stabilny na drążku, choć jej klatka piersiowa wciąż biła z adrenaliną po najniebezpieczniejszym locie jej kariery w terenie, którego nikt nie powinien był przeżyć. Czy kiedykolwiek robiłeś coś, co przerażało cię poza wszelkie miary, wiedząc, że porażka oznaczała utracone życia? Odwaga to nie brak strachu. To bycie przerażonym i mimo to robienie tego, bo alternatywa jest nie do pomyślenia. Wylądowała na tajnej bazie w Bieszczadach z mniej niż 2 minutami paliwa. Gdy kołowała na swoje miejsce, zebrał się tłum. Dziwne jak na rutynowy powrót z patrolu. Gdy wspiął się z kokpitu, zobaczyła dlaczego. Dowódca, pułkownik Marek Nowak, czekał z oficerami i prawie całą załogą mechaników. Jej szef załogi, starszy sierżant Tomasz Wiśniewski, patrzył na odrzutowiec, jakby przeczy fizyce. Majorka Kowalska, muszę sprawdzić tę maszynę pod kątem uszkodzeń. Rozmowy radiowe sugerowały, że leciała przez teren, który powinien był zedrzeć skrzydła. Su-25 jest wytrzymały, sierżancie, odpowiedziała Anna. Z całym szacunkiem, proszę pani. Jest zbudowany, żeby wytrzymać ogień, nie żeby przeciskać się przez kamienne kaniony z prędkością 650 km na godzinę. Wymagana jest pełna inspekcja konstrukcyjna. Pułkownik Nowak wystąpił do przodu, pół podziwu, pół obaw. Majorka Kowalska, to było jedne z najagresywniejszych latań, jakie kiedykolwiek słyszałem. Właśnie uratowała pani jednostkę Grom manewrami, które sprawiłyby, że piloci testowi spociliby się. Dziękuję, proszę pani. Tylko wykonywałam swoją pracę. To było więcej niż pani praca, majorko. Nurkowanie w tę niezmapowaną dolinę na tych wysokościach. To rodzaj latania, który wygrywa medale albo niszczy kariery. Pani może być jedno i drugie. Przez następną godzinę Anna przeszła przez odprawę. Wywiad chciał wszystkiego: wysokości, kąty, nawigację, rozmieszczenie wroga, efekty uszkodzeń.
Nagrania z jej zasobnika celowniczego były już pod przeglądem, a zahartowani piloci kręcili głowami z niedowierzaniem. Wstępne obliczenia pokazują, że zniszczył pani około 150 bojowników w tych napadach, raportował oficer wywiadu. Ocaleni rozproszyli się w góry, pozwalając Grom przerwać kontakt bez dalszych strat poza początkowo rannymi. Jaki jest status rannych? Zapytała Anna. Ewakuacja medyczna zabrała ich 30 minut po pani oczyszczeniu. Obaj w stanie krytycznym są stabilni, oczekiwane przeżycie. Wszystkich 12 żołnierzy Grom wraca do domu dzięki temu, co pani dzisiaj zrobiła. Tej nocy Anna siedziała w pokoju gotowości, pisząc raport po akcji i starając się zrozumieć to, co udało się jej osiągnąć, gdy drzwi się otworzyły. Wszedł 12 mężczyzn w wyposażeniu, prowadzeni przez dowódcę Grom, który wyglądał, jakby właśnie przeszedł przez piekło. Majorka Kowalska? Zapytał. Anna wstała. To ja. Komandor Michał Kowalczyk, jednostka Grom. Moi ludzie chcieli spotkać pilota, który nas dzisiaj wyciągnął. 12 żołnierzy Grom wypełniło pokój i po raz pierwszy Anna poczuła się mała wśród takich wojowników. Ale Kowalczyk wystąpił do przodu, wyciągając rękę z prawdziwym szacunkiem, który przekraczał stopnie i rodzaje wojsk. Słuchaliśmy sieci, gdy pani wykonywała te naloty, powiedział. Słyszeliśmy, jak leci pani tym kanionem na 150 metrach, przeciskając się przez kamienne formacje, których nie mogliśmy nawet zobaczyć z ziemi. To było najdziksze, najśmielsze, najbardziej niesamowite latanie, jakiego kiedykolwiek byliśmy świadkami. Inny żołnierz Grom wystąpił naprzód. Jego identyfikator brzmiał Nowicki. Proszę pani, pracowaliśmy z każdym rodzajem pilota. Szybkie odrzutowce, śmigłowce, drony, ale nikt nie latał tak, jak pani właśnie zrobiła. Nie tylko dostarczyła pani wsparcie ogniowe. Stała się pani częścią zespołu, dzieląc te same ryzyka, które my ponosiliśmy. Su-25 jest do tego zbudowany, odpowiedziała Anna. Wsparcie bliskie, niebezpieczna odległość, wojska w kontakcie to jego przeznaczenie. Odrzutowiec może być do tego zbudowany, skinął Kowalczyk, ale potrzeba innej rasy pilota, żeby rzeczywiście zanurkować w taki teren. Większość zostałaby wysoko, bezpiecznie. Pani zeszła w dolinę z nami. Naraziła się pani na to samo niebezpieczeństwo, na które my byliśmy narażeni. Inny żołnierz przemówił. Jego identyfikator pokazywał Zieliński. Proszę pani, gdy ta zasadzka uderzyła, myśleliśmy, że to koniec. 200 bojowników, perfekcyjna pułapka śmierci, brak wyjścia. Już pogodziliśmy się z umieraniem tam. Potem pani głos przebił się przez radio i mieliśmy nadzieję. Gdy pani działko zapłonęło, wiedzieliśmy, że wracamy do domu.
Byliście schwytani w tym niebezpieczeństwie z powodu misji, powiedziała Anna. Nie miałam zamiaru pozwolić wam stawić mu czoła samym. Kowalczyk sięgnął do kamizelki i coś wyciągnął. Zapieczętowany pin orła, symbol polskich sił specjalnych. Jeden z najbardziej szanowanych odznaczeń na świecie. To od mojego zespołu. Chcemy, żeby pani go miała. Zasłużyła pani na niego dzisiaj. Nie mogę tego wziąć, powiedziała cicho Anna. Nie jestem z Grom, nie przeszłam przez szkolenie, ani nie zasłużyłam na niego tak, jak wy to zrobiliście. Nie, powiedział Kowalczyk, ale uratowała pani żołnierzy Grom, gdy nikt inny nie mógł. Leciała pani przez teren, który powinien był panią zabić, żeby nas sprowadzić. To czyni panią jedną z nas. To czyni panią rodziną. Weź to. Anna przyjęła pin, jej ręce drżały. W świecie operacji specjalnych szacunek od Grom był najwyższym honorem, jaki ktoś z zewnątrz mógł otrzymać. Orzeł nie był tylko metalem. Oznaczał braterstwo, poświęcenie, więzy, które tylko bitwa mogła wykuć. Dziękuję, szepnęła, za zaufanie mi, żeby was wyprowadzić. Dziękujemy za bycie wystarczająco szaloną i wykwalifikowaną, żeby rzeczywiście to wyciągnąć, uśmiechnął się Kowalczyk. I masz znak wywoławczy teraz. Wszyscy się zgodzili. Nazywamy cię Walkirią, tą, która decyduje, kto żyje, a kto umiera w bitwie. Walkiria, powtórzyła cicho Anna, próbując tego imienia. Pasuje, powiedział Nowicki. Spadła pani z nieba jak mit i wybrała życie dla nas zamiast śmierci. To dokładnie to, co robią Walkiria. 3 dni później Anna została wezwana do biura pułkownika Nowaka. Myślała, że to kolejna odprawa, albo może papierkowa robota związana z misją i inspekcją, którą przeszedł jej Su-25. Zamiast tego za biurkiem siedział dwugwiazdkowy generał, którego nigdy nie spotkała. Generał Krzysztof Adamczyk. Insygnia na jego mundurze pokazywały, że był z dowództwa sił powietrznych. Anna zasalutowała. Proszę pana, majorka Kowalska melduje się zgodnie z rozkazem. Spocznij, majorko, usiądź. Anna usiadła, puls przyspieszył, zastanawiając się, co sprowadził dwugwiazdkowego generała na bazę operacyjną, która nie istniała nawet na mapie. Majorka Kowalska, przejrzałem nagrania z pani misji sprzed 3 dni. Przeczytałem raport zespołu Grom, podsumowanie wywiadu, rekomendacje pułkownika Nowaka i wyniki inspekcji z pani samolotu. Skontaktowałem się też z kilkoma doświadczonymi pilotami Su-25 i testowymi o scenariuszu, z którym pani się zmierzyła. Anna czekała, serce walilo. Konsensus jest jasny. To, co pani zrobiła, było albo najmistrzowszym pokazem bliskiego wsparcia lotniczego w nowoczesnej historii, albo najbardziej lekkomyślnym lekceważeniem każdego przepisu bezpieczeństwa, jaki mamy.
Anna czekała. Inżynierowie, którzy rozebrali pani Su-25, znaleźli pęknięcia naprężeniowe w kadłubie zgodne z manewrami daleko poza specyfikacjami projektowymi. Zgiął pani ten odrzutowiec w sposób, w jaki nie powinien był być zgięty. Leciała pani na wysokościach i przez teren, które nasze podręczniki szkoleniowe wprost zabraniają. Wykonała pani manewry, gdzie doktryna kategorycznie mówi, że samoloty nie mogą operować. Według przepisów złamała pani około 17 różnych regulacji i mogłaby stanąć przed komisją dyscyplinarną. Żołądek Anny opadł, ale głos generała złagodniał. Uratowała też pani 12 żołnierzy Grom od pewnej śmierci. Zniszczyła pani siły wroga, które uważały się za nietykalne w tym terenie i pokazała pani osąd, umiejętności i czystą odwagę, którą staramy się zaszczepić w każdym awiatorem, ale prawie nigdy nie widzimy tak doskonale wykonanej pod niemożliwymi warunkami. Generał Adamczyk wstał i obszedł biurko. Majorka Kowalska, jestem tu, żeby powiedzieć pani, że zostanie pani odznaczona Krzyżem Virtuti Militari za nadzwyczajne bohaterstwo w walce z uzbrojonymi wrogiem. To druga najwyższa odznaka, jaką może nadać nasze wojsko i zostaje przyznana, ponieważ pani czyny przedefiniowały to, co uważaliśmy za możliwe. Anna nie mogła znaleźć głosu. Virtuti Militari było prawie mityczne, zarezerwowane tylko dla najrzadszych aktów bohaterstwa. Zostaje też pani awansowana na podpułkownika ze skutkiem natychmiastowym, kontynuował Adamczyk, i przeniesiona do Akademii Sił Powietrznych w Dęblinie, gdzie będzie pani szkolić następne pokolenie pilotów Su-25 w dostarczaniu bliskiego wsparcia, gdy doktryna nie wystarcza. Dziękuję, proszę pana, w końcu udało się Annie. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Proszę powiedzieć, że będzie pani dalej tak latać, gdy Polacy będą pani potrzebować, odpowiedział generał. Bo czasami misja wymaga więcej niż to, co bezpieczne, co proste, czy to, co podręcznik mówi, że jest możliwe. Udowodniła pani, że jest jednym z takich pilotów. Teraz proszę nauczyć innych latać w ten sam sposób. Ceremonia awansu odbyła się 2 dni później. Rodzice Anny przyjechali z Krakowa, dumni, ale wstrząśnięci po usłyszeniu, co ich córka rzeczywiście robiła. Jej koledzy piloci Su-25 stali z nią wraz z pułkownikiem Nowakiem, generałem Adamczykiem i 12 żołnierzami Grom, których uratowała. Gdy Adamczyk przypinał liście dębu podpułkownika na jej mundur, Michał Kowalczyk nachylił się i szepnął. Każda jednostka Grom w teatrze zna teraz pani imię. Nazywają panią Walkirią i wiedzą, że jeśli pani jest nad nimi, gdy sprawy idą źle, wracają do domu żywi. To